Witam was, ja jestem KKeyKeyed i to jest trzeci odcinek z naszej serii Zaminecraftowanych. Trochę laguje, wiem. I nic się nie zmieniło, oprócz tego, że mam wersję Minecrafta 1.2.4. Widzicie? Lewy górny róg 1.2.4. W ogóle nic się nie zmieniło. Więc się stone'a tylko przetopiło. I węgla zaraz zabraknie. No. Ale tak w ogóle to jest taki krótki odcinek, będzie taki. To jest taki odcinek tylko taki jakby informacyjny trochę. Rośnie sobie tam moje drzewko. Pójdziemy sobie jeszcze kałamarniczki upolować. Ała. Albo nie chce mi się w wodzie pływać. Później. Później popływamy. Pobiegam tu sobie. Aha, i to jest nowego. Tutaj to się zmieniło. Są nowe odmiany drewna. Chwila, jakby to pokazać. Kurde. To chyba się je barwi. Właściwie zobaczę. Zobaczmy. Dokładnie nie wiem. Ten, jak to się robiło. Woreczek czernidłowy. Chyba że... Kurde. Dobra. Czemu grzybka nie mogę posadzić? What the fuck? What the fuck? Czemu grzybka nie mogę posadzić? Ach, piękna ta okolica. Zakończymy sobie takim fajnym widoczkiem z góry. Albo kiedy skoczę do wody, to się skończy nagranie. Lubię takie fajne, dramatyczne jakby końce nagrań. Pamiętacie, jak wpadłem do silniku samolotu? <laughs> Dobra.
Ała, fuck. Tam, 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 tam. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i ten guzik subskrypcji właśnie, który jest nad tym filmikiem, obok mojej nazwy, krzyczy: kliknijcie mnie, jeżeli uważacie, że jestem hardcorem! Wow, welcome back! Spokojnie, przeżyłem. <coughs> Dobra, cześć.